Siemaneczko, jesteśmy dzisiaj na Forest Lake'u, można powiedzieć na pierwszych zawodach w tym roku. Puchar wiosny Forest Lake'a i ja się wypakowałem, za chwileczkę idziemy na zbiórkę, dopijam kawkę, wylosujemy i jedziemy na stanowisko. Idziemy sobie właśnie na zbióreczkę i losowanko. Łowisko pewnie będzie podzielone na pięć sektorów po sześć osób i zobaczymy, gdzie trafimy, na który brzeg, do jakiego sektora. Tyle, trzeba czekać. Jesteśmy właśnie sobie po losowanku, ustawiam kosz, mam stanowisko numer pięć tutaj od wjazdu na szerokim, także są plusy tego stanowiska, bo po prostu mamy szeroko i dystansem można będzie się dobrać jakkolwiek do ryby. Lepsze stanowiska niby są tam przy końcu, ale to nie będziemy narzekać, tylko będę robił swoje i starał się połowić jak najlepiej. Mam jeszcze jedno stanowisko u nas w sektorze za mną, czyli stanowisko numer sześć. Tak jak mówiłem, mamy sektory sześcioosobowe, pięć sektorów. No i stanowisko w sektorze nie jest złe, bo tutaj zdecydowanie od początku, od jedynki jest gorzej, a ja siedzę, jakby już kończę prawie sektor, tylko szóstka. Nie powinno być najgorzej, pogoda nam się psuje, wiatr wieje, ale dobrze, że w plecy, lepiej będzie mi się rzucało na dystans pod markera. No i, i co, powolutku się rozkładam i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Rozkładam sobie wędki, dwie rozkładam trzy trzydzieści, dwa ikony z M X-y trzy trzydzieści, żeby móc łowić daleko pod, na samym środku pod tyczkami. Dwa Z M X-y Irony trzymetrowe, żeby móc łowić, nie wiem, taki czterdziesty metr pomiędzy markerem a moim, a linią brzegową. Po prostu plan jest taki, że będę chciał sobie zrobić jedną linię y, sam środek, drugą linię pomiędzy środkiem a mną, no i może jeszcze bliżej coś będę robić, ale to zobaczymy. Będę chciał się skupić właśnie na łowieniu y, bardziej na dystansie. Mocno wieje wiatr i będzie mi szczytówką ruszało, także daję najtwardsze szczytówki dwa O Z-y. W ogóle uwielbiam łowić szczytówkami twardymi, najtwardszymi jakie tylko są. Dzisiaj ogólnie mamy bardzo zimno. Jest pięć stopni. Jest ogólnie bardzo zimno, nie ma w ogóle słońca i wieje wiatr. I nie wiem, czy to będzie dobrze, czy to może być źle, ale jest zimno, zimno. Szukam szczytówki dwuuncjowej. zero siedemdziesiąt pięć to na pewno nie. Tutaj też mam zero siedemdziesiąt pięć. Ogólnie już złamałem dwie w tamtym roku dwuuncjowe, także mam tutaj jedynkę. No mam tutaj wszystkie zero siedemdziesiąt pięć. To damy tą jedną. Jedna będzie miękciejsza, ale to też może będzie kijek, gdzie będę próbował złowić jakieś ryby ze szklanki z dwudziestego metra. No zobaczymy później, jak to wszystko się rozkręci.
Na taki bliski dystans nie musi być yy, jakoś bardzo twarda szczytówka. Kijeczki do dystansu oczywiście też. I co? I piąta wędka, no to oczywiście do nęcenia. Zobaczymy do szklanki. Nie wiem, czy będę używał, czy nie, ale sobie rozłożę na wszelki wypadek. Także mamy wędki rozłożone i zaraz będziemy je uzbrajać. Tylko najpierw zrobię sobie towar, żeby mógł, żeby miał czas po prostu na napicie się wody. Jeden szybciutki oczywiście podbieraczek. Jeden na kabany. I jeszcze jest jeden taki standardowy, a nie wiem, czy go będę rozkładał. <laughs> Sztycą trzymetrową sobie odmierzam dystans kijków do odmierzenia odległości, bo nie mam tego sznureczka trzymetrowego. Po prostu kładę sztycę na ziemi i ona jest trzymetrowa i mam trzy metry i później przy odmierzaniu już wiem, że kijeczki są rozłożone co trzy metry. O, mięciutko, elegancko się wbija. Przechodzimy do towarku. Mamy jasną zanętę Super Mixa Solskiego i pelecik oczywiście też jasny, bo tutaj jest jasne dno. Włączam stoperek, zamaczam pelet i czekam, długo czekam, dwie minuty. Tutaj jest dodatkowo głębsza część zbiornika, także on potrzebuje dłużej w podajniku po zarzuceniu, żeby opaść na dno. I chcę mieć pewność, żeby doleciał w całości do dna, to po pierwsze. A po drugie jest wiosna i nie chcę, żeby tak bardzo szybko pracował, tylko żeby chwilę poleżał na dnie i dopiero zaczął pracować. No i wodą z peletu oczywiście domoczę sobie zaraz zanętę. Mamy pelecik, dwie minutki podtrzymany. Teraz kompletnie odsączam wodę, wyrzucam do pudełeczka, rozmachuję ręką, tak jak zawsze to robię i, i tyle. I go zostawiam. Wodą z peletu domaczam sobie zanętę. Też ją domoczę mocno, w żadnych proporcjach nigdy nie domaczam zanęty. Po prostu sobie leję wodę i tak jak mi pasuje, tak jak mi się podoba, to ją zostawiam. Na pewno jest jeszcze za sucha. Zalałem sobie zieloną hybrydą tutaj jeszcze trochę peletu, żeby on po prostu wyszedł taki zielonkawy. No i takiego mi się udało zrobić. Zalałem go hybrydą, jest po prostu zielony. To będzie tylko taki dodatek do podajnika, też go namoczę sobie z półtorej minutki. Tu mam odsypane jasne, jasnej zanęty też trochę i też ją zabarwię sobie za chwilę hybrydą. Tylko nie mam wolnej miski. Wezmę sobie pudełeczka i pokażę, jak ja to robię. Tylko tą domoczoną zwykłą sobie przesypię. Wsypuję suchą do miski. Tylko poczekam, aż mi się namoczy pelet, bo ta woda z peletu też będzie lekko zielonkawa. Biorę sobie hybrydę zieloną. Resztka mi została w ogóle. A dopiero początek sezonu. I tylko niedużo, troszeczkę tak samo jak peletu. To zrobimy inaczej. Wleję sobie do pudełeczka i rozcieńczam ją z wodą i po prostu domaczam już po prostu zieloną wodą.
Czym bardziej ją tak rozcieram, tak dobijam do miski i, i trę, to tym bardziej staje się zielona. Tutaj z odcieniami to możemy naprawdę dużo kombinować. Teraz się zrobiła taka, nie wiem, mocno żółta, leciutko zielona, ale za bardzo rozcieńczyłem tą, tą hybrydę z wodą, także dodam jeszcze jeden koreczek zwykłej hybrydy po prostu. Po prostu chcę, żeby była zielona tak jak ten pelet. O, a pelet właśnie już mamy wymoczony. Półtorej minutki. Jest jasno-zielony, taki w połowie. Bardzo fajny mi wyszedł. W tamtym roku też łowiłem takim peletem tutaj. Mam nadzieję, że w tym roku też będzie działało. Bardzo ładna, będzie pasowała. To zielona zanęta i zielony pelet to będzie po prostu dodatek do jasnego peletu i do jasnej zanęty. W trakcie się okaże. Mam tutaj pelet cztery i pół milimetra z Kretinga, z tego względu, że jest rozmiar cztery i pół milimetra. Będę chciał go dodawać albo do szklanki na około dwudziesty metr, albo po prostu do podajnika normalnie z zanętą i peletem na oś. Taki pelet sobie moczę króciutko, ale nie odsączam od niego wody, tylko po prostu go zostawiam z wodą. trzydzieści sekund, robię tak i z tą większością wody go po prostu odstawiam. I dobra, z towaru będzie tyle, co dołożymy jedynie. Jeszcze z Kretinga ósemkę, ale nie mam zamiaru szczelać. Yy, po prostu otworzę. Na razie tego nie będę używał. Otworzę sobie trzy puszki kukurydzy i, i tak gdzieś po cichutku będziemy sobie szklankować od początku, mi się wydaje. Także procy nie chcę używać dzisiaj, żeby się nie rozstrzelać. Po prostu chcę używać szklanki, żeby to punktowo fajnie sobie podać. Mam jeszcze tutaj resztkę hybrydy, no i postanowiłem, że tą czwórkę też zrobię nie taką jednolitą w naturalnym kolorze, tylko tak sobie pozabarwiam takimi plamkami. Niektóre będą zabarwione, niektóre nie. Później wymieszam i niektóre będą właśnie zielone, niektóre będą jasne. To zostawiam, niech sobie wsiąknie. No co, na wstępie nie przesadzam, dwie puszeczki otwieram ostrożnie. Mam nadzieję, że będę musiał otworzyć kolejne podczas zawodów. <clears throat> Ale zobaczymy, jak to wejdzie, jakby rybki przyszły blisko w szklaneczkę. No to był, bym był w niebo wzięty, nie ukrywam. Brakuje mi po zimie takiego wędkowania, takiego dużej ilości ryb. Wrzucam ją do wody z zestawu. Będzie sobie czekać. Przed nęceniem sobie po prostu przesypię do pudełka i tyle. Kołowrotki mam wszystkie cztery takie same. Shimano Ultegra pięć i pół tysiąca C I plus X T C. Do trzy trzydzieści kij i do trzymetrowych ten sam zestaw. Ta sama żyłka, Shimano Investic, jeszcze raz to powiem, Shimano Investic zero dwa dwa pięć. No i takimi żyłkami i kołowrotkami sobie zawsze łowię. Nie, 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 nie sugeruję się długością kija i kołowrotkiem i doborem kołowrotka do kij, tylko po prostu Cały czas łowię sobie tymi maszynkami. Co, uzbrajam sobie każdą, każdą wędkę, poprzekładam szybko przez przelotki, później pomontujemy zestawy. Szybko sobie wygruntuję, ale to tak naprawdę szybko sprawdzę piętnasty, dwudziesty metr, ile sekund mi spada podajnik, sprawdzę czterdziesty metr, no i na samym środku. Dobra, czyli będzie tak, dwa Zemeksy Irony trzymetrowe na dystans w połowie wody, nie wiem jeszcze który metr, bo nic nie rzucałem ani nie odmierzałem. Dwa Icony trzy trzy na dystans na oś, na pewno na sam środek. No i jeszcze wędka do nęcenia, to zobaczymy do szklaneczki, czy użyję, czy nie użyję. Nie wiem, rzuciłem na sam środek i po prostu sobie z samego środka przyciągam podajnik pod nie, żeby sprawdzić, czy jest zamulony, czy jest ok. Ale widać, że tam trochę mu musi być, bo trzydziestka jak się tak lekko wtapia, no to to jest oznaka, że jest. Wiatr mamy w plecy, także w rzutach będzie pomagało, ale czy dwudziestką dorzucę? Wiadomo, dwudziestka plus towar w podajniku, no to będzie cięższy, to może będzie leciało. Głęboko, podajnik spada cztery sekundy, no to to jest głęboko. Wtapiać się nie wtapia, ale gładko bardzo jakoś nie przechodzi. Wydłużę się jeszcze trochę, bo to nie jest sam środek. Myślę tak z dwa metry jeszcze do środka. Dobra. Do takiego gruntowania głównego to za chwilkę sobie przejdę, tylko wrzucę siatki, bo widzę, że wszyscy wrzucają. A lepiej sobie wrzucić wcześniej niż później. Tylko jeszcze pomontuję zestawy, tak jak cały czas. Po prostu podwójna pętla na żyłce głównej i zestaw skrócony do pętli głównej z krętlikiem. Mamy start. Nęcenia wstępnego nie mieliśmy. Mamy o dziewiątej nęcenie i od razu łowienie. Mam linię na środku zbiornika. Podam właśnie teraz jeden podwójny podajnik peletu z zanętą pół na pół. Na trzydziesty metr podałem jedną szklankę z kukurydzą. A na oś, a na oś nie podam żadnego podajnika na wstęp, tylko od razu zacznę łowić. Zarzuciłem sobie na oś, na środek. Teraz sobie naszykuję drugą wędkę. Jeden podajnik mam yy, M K, ten nowy.
Jeden mam L-kę, zarzuciłem L-kę, ale tutaj sobie założę smala. Dwudziestkę. Jeden będzie duży, jeden będzie mały i zobaczymy, który lepiej się spisze. Pierwsza godzina to będzie takie właśnie wyczucie i zobaczenie, co się dzieje po bokach u mnie. A później już będzie układany plan. Na początku założyłem wstępnie trzy linie, jedna szklanki, trzydzieści metrów, w połowie wody jedna i jedna pod tyczkami i po prostu sobie będę sprawdzał. Zacząłem od koloru brązowego Fusiona, a tutaj założę pomarańczowy. Jesteśmy na pierwszym rzucie i wracam sobie z rybką od razu, ale <laughs> dużo nie będzie. Myślę, że to nie jest karpik. Albo karaś, albo linek. Zobaczymy. Ważne, że po prostu nie siedzimy. Miałem obcierkę w pierwszej minucie, w szóstej minucie mam branie. Ale nieważne co od początku, ważne, żeby łowić cokolwiek. Później myślę, że będzie się rozkręcało. Oby tak było. W innych sektorach właśnie już szybko karpie popadały. U nas w sektorze nie było brania, a teraz ja mam byczek. <laughs> Jednak nie karaś, tylko byk. Czyli sumik karłowaty. Ach, no dobra, nie do końca to jest dobrze, ale okej. Dobrze, no to jesteśmy dokładnie po dwudziestu sześciu minutach. To jest mój czwarty rzut. Po tym byczku oddałem jeszcze jeden na oś. Nie, nie było ryby przez siedem minut. Były dwie obcierki i sobie pomyślałem, że jak mam obcierkę, to po prostu muszę wejść bliżej na ten, w połowie wody, bo mogą tam być. Rzuciłem, pięć minut też nie było ryby. Wróciłem na oś po przerwie i po minucie mam karpia, czyli to już mi daje taką fajną podpowiedź, że przerwa w, w łowisku pomaga i może też tak będę robił, że jak będzie mi się udawać odławiać dwie na przykład z dystansu, dwa karpie, to już trzeci raz nie będę wrzucał, tylko przechodził, tylko sprawdzać linię na środku, dał odpocząć łowisku i z powrotem wracał. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Na razie jest początek. U mnie w sektorze jeszcze nikt ryby nie wyjął. Yy, druga część zbiornika łowi, czyli ta po prawej stronie. Tak myślałem i się spodziewałem, że tak będzie, no ale robi, robię co, co w mojej mocy, że tak powiem. Teraz się skupię na holu tej ryby. I Paweł idzie mi do ciebie troszkę.
Mam znowu rybkę po tym karpiu na kolejnym rzucie, ale to jest znowu mała ryba. Może znowu byczek, chociaż liczyłbym na karasia. Jakby był karaś, to by była lepsza oznaka niż byczek na pewno. Ale szanuję każdą rybę, bo wiem, że ten sektor nie będzie łatwy. W prawą stronę, w innych sektorach dużo więcej karpi pada, także szanuję każdą rybkę. Bykol. Taki za trzysta gram, także jak karaś. czterdzieści minut mija. Złowiłem byczka, karpia, byczka i teraz chyba znowu mam karpia. Branie spoko. W czwartej minucie, jakby się tak rozkręciły i by były brania regularne, tak do pięciu minut, to by było super. Nie śpieszę się z holem. Ten karpik będzie mniejszy pewnie od poprzedniego. Albo udaje. Niepozornego. Dystans to jest siedemdziesiąt metrów chyba, więc tutaj holowania trochę jest. I ogólnie widać, że już rybki się budzą po zimie, bo każdy coś łowi. Myślę, że wyniki ogólnie będą fajne. Pięknie wpięty. Lecimy, bo trzeba gonić wynik. Patrz, teraz jest opór. Stanął. Bo już mu się coś odwidziało, nie? Że jest pod brzegiem, ale ja go nie ciągnę na siłę, tylko sobie kręcę kołowrotkiem. Czuję zrywy, ale jak dotknę szczytówką krętlika na zestawie skróconym, to go wtedy podniosę. Hamulec poluzowywuję w razie odjazdu. Mam krętlik i z zaskoczenia. Pięknie. Nie ma walki, a trzy kilo jest. Jesteśmy po godzinie i czterdziestu minutach wędkowania. W pierwszej godzinie miałem dwa byczki z dystansu, z środka łowiska i trzy karpie. A drugą godzinę siedzę bez żadnego wskazania i coś się stało. Nie wiem, co się stało. Jeszcze nie wiem, co się stało. Myślę, że mogło się odsunąć trochę dalej.
I jedną wędkę zdjąłem z klipa. Na markerem sobie pomalowałem żyłkę przy klipie. Zdjąłem z klipa i trzy metry jeszcze odciągnąłem, więc wyjadę jeszcze dalej, już na tak, na sam środek i zobaczymy, czy one się odsunęły dalej, czy nie. Czy po prostu ich nie ma. Nie mam ani wskazań, ani, ani brań, także wydaje mi się, że albo się odsunęły, albo ich po prostu już nie ma. No jak ich nie będzie, to będzie problem, a jak się odsunęły, to może się jeszcze coś odłowi. Ogólnie nasz sektor wygląda słabo i cały zbiornik się, można powiedzieć, troszkę uspokoił, ale no oczywiście pojedyncze ryby są odławiane, ale ja czterdzieści minut siedzę bez, bez brania, także na razie czekam. Zmieniam, yy, rotuję sobie kolorami, przynętami, wielkością i próbuję się dopasować, ale nie widzę żadnych oznak ryby tutaj w moim stanowisku, bo nie mam nawet obcierek. Witam po przerwie i półtorej godziny siedziałem bez kontaktu z rybą, wydłużyłem się, tak jak mówiłem wcześniej, i przeczekałem. Zostawiłem zestaw do dwunastu minut i po dwunastu minutach dostrzegłem lekkie branko i holuję jakąś niewielką rybę, no ale tak jak już wcześniej mówiłem, ważne, żeby po prostu się szczytówka ruszała. Mamy ciężki sektor i trzeba walczyć o każdą rybkę. No i mam nadzieję, że teraz taka taktyka z wydłużeniem się i z przytrzymywaniem zestawu dłużej będzie przynosiła ryby. Haczyk też zmniejszyłem do szesnastki. Karaś, no. Także i to taki ładny. Haczyk szesnastka, bardzo malutki. Piękny karaś, tylko wyrywny jest i nie chcę, żeby mi upadł. Z powrotem powtarzam to, co zrobiłem i może przyjdzie znowu pora na karpia. Mam glony w stanowisku tam, bo zostaje mi za każdym razem coś takiego na przyponie. I się boję, że ten podajnik się zatapia w muł, dlatego też podajnik zmieniłem na dwudziestkę. Trochę mam problem z rzutami celnymi i żeby to dobrze do klipa doleciało, no ale coś za coś. Dobra, z powrotem zrobię to samo. Zanętę daję jasną. Na górę tylko kilka ziarenek peletu i dopijam zanętą. Nie podaję grubych frakcji, bo po prostu nie ma ryb i ich trzeba je wołać, a nie utrzymywać. Holuję sobie trzecią, trzeciego karasia. Mam nadzieję, że karasia, bo może też być bykiem. No ale dobra, to jest mała ryba. Trzeci rzut, trzecia ryba i właśnie z tym przeczekaniem no działa to, tylko u mnie w sektorze są <laughs> łowione dużo większe ryby tam z przodu i takimi rybkami małymi to nic nie zdziałam. Oby to był karaś, bo jak będzie karaś, będzie lepiej. Byczek, niestety. No i co no. Takimi rybkami to ciężko dobry wynik zbudować, ale walczę, walczę. Teraz po prostu rzucam, zostawiam metodę i dłużej czekam. No jakieś ryby to daje. Lepiej łowić malutkie ryby niż siedzieć, przerzucać i nic nie łowić. A tak to lepiej sobie poczekać i Cokolwiek można wtedy złowić. Długo spada, dopiero teraz opadło mi do dna cztery sekundy. Także jest tam głębokawo. No i dobra, i teraz zostawiam i, i czekam. No. Na ten moment mam chyba cztery byczki, dwa karasie i trzy karpie. Jeszcze nie ma połowy zawodów. Minęło dwie i pół godziny, także walczymy. Jestem na kolejnym rzucie i teraz wreszcie udało mi się po ponad dwóch godzinach dostać karpia, też z dystansu, ale czekałem na niego siedemnaście minut od zarzucenia, czyli to pokazuje, jak to wydłużanie czasu pomogło zdecydowanie. Odłowiłem dwa karasie, byczka, teraz zarzuciłem, piętnaście minut nie miałem nic. Mówię, jeszcze poczekam, dwie minuty i zabrało. No i kurde, to chyba będzie karp albo jakiś większy karaś. Nie idzie jakoś ciężko. No ale coś się zaczyna dziać. Jest godzina dokładnie dwunasta siedem. Jeszcze została niecała połowa zawodów, także rozkręcamy, rozkręcamy. No bardzo mały karpik. Bardzo mały karpik, ale to nic. Zaraz będą większe. Taki z półtora kilo. No tak naprawdę potrzebuję bonusa. Takiego karpia za dziesięć kilo i to by wszystko ustabilizowało. A otworek w naszym sektorze właśnie nie ma dużo ryb, ale ma za to duże ryby. I tym nas tutaj wszystkich w sektorze właśnie bije. Jak na razie. My się bronimy z całych sił, ale nie wiem, czy, czy da radę ktoś go dogonić, jeżeli będzie łowił takie ryby cały czas. Ewidentnie gdzieś tam bliżej burty tych trzcin na otworku się trzymają te większe. No i teraz już myślę, że brania są regularne, ale to nie jest karp. Teraz po szesnastu minutach mam branie. Piąty rzut i piąta ryba pod rząd, ale to są po prostu malutkie rybki, karasie, byczki albo karpiki małe. I trzeba czekać na nie szesnaście, no od dziesięciu do dwudziestu minut, tak mi się wydaje. Teraz pewnie będzie byczek. I teraz na pewno zmieniam linię, daję tam odpocząć. Byczek, no. Szklankowałem na trzydziestym metrze, odmierzyłem sobie wędkę jednego feedera trzymetrowego na trzydziestym trzecim metrze. No i zobaczymy, może tutaj jakaś większa ryba się zakręciła po trzech godzinach, trzech i pół godzinie. No zobaczymy, wrzucę i też poczekam długo, jeżeli nic się nie będzie działo i może po tym czasie, co tam biorą na dystansie, będzie branie. No. Bez dużej ryby nic tutaj dzisiaj nie zrobię. Bez bonusa będzie ciężko. Teraz już bran-, <laughs> branko szybsze. Po dwóch minutach znowu malutka ryba. Duże ryby stoją tam od trzcin, od jedynki do trójki, łowione są, a my tutaj mamy takie małe. Co, te duże pewnie już płyną sobie trzy stanowiska w prawo i już dalej nie idą. Chodzi o to po prostu, że one się grupują Się grupują i sobie stoją na stanowiskach. Jak ktoś usiądzie, gdzie one tam są, to nie potrzebuje dużo. Wystarczy, że on po prostu sobie trafi w tą ławicę i one się nie ruszają, bo jeszcze nie jest lato, one jeszcze nie są tak aktywne. Po prostu się tak nie poruszają po zbiorniku w poszukiwaniu jedzenia. A ja mam takiego ładnego linka. A jak jest lato, one po prostu są aktywne, pływają i można je jakoś zatrzymać. A wczesną wiosną to po prostu im nie zależy na tym, żeby gdzieś sobie płynąć, tylko im jest dobrze tam, gdzie sobie stoją zgrupowane. I jak ktoś siada tam, gdzie one są, to sobie po prostu łowi. No i takie jest łowienie wczesną wiosną, późną jesienią i zimą. No. Nic się z tym nie zrobi. Ja łowię to, co mam u siebie i tyle. Cały czas się trzymam dystansu. Dopiero teraz opadło do dna. No też niby jest głęboko, ale jednak one gdzieś tam bliżej tych trzcin się trzymają. Nie mówię ogólnie o rybach, tylko po prostu o tych dużych rybach, bo tam padają ryby od stanowiska od jeden do trzy, takie po dwanaście dziesięć kilo, także. Jesteśmy na dwadzieścia minut przed końcem zawodów. No i co ja mogę powiedzieć? Podsumując, podsumowując szybko, zacząłem łowienie od osi zbiornika przed osią trzy metry. W pierwszej godzinie złowiłem trzy karpie i dwa byczki. Później dwie, przepraszam, półtorej godziny siedziałem w ogóle bez brania. Wydłużyłem się i po tym wydłużeniu zacząłem przeczekiwać, co ewidentnie pomogło, bo zacząłem odławiać ryby, ale to były karasie i byczki i linek się trafił. Później jeden karpik też z osi, ale wiedziałem, że mi brakuje po prostu dużego karpia i że takimi rybami na pewno z sektora nie wygram. I widziałem tutaj po bokach koledzy złowili z bliskich linii duże ryby, więc przeszedłem blisko, blisko brzegu. Yy, zacząłem obławiać tutaj szósty metr i tą szklankę na trzydziestym i później jeszcze bliżej, nawet na piętnastym. Ale to po prostu no, nie zadziałało, nie złowiłem żadnego karpia z bliska. No i tak zostało do końca. Teraz wstawiłem pod nogi, zostało dwadzieścia minut, już tego nie będę ruszał. Wyrzuciłem tutaj resztki zanęty i, i tyle. Siedzimy ewidentnie tutaj w słabszym sektorze, ale ogólnie pogoda taka zmienna była w tym tygodniu. Było cały czas ciepło. Dzisiaj zrobiło się pochmurno, jak przyszły zawody. Popadało nam trochę w trakcie dnia. Ogólnie jest bardzo zimno, pięć stopni. I myślę, że te rybki jeszcze tak nie do końca ruszyły i nie krążą po zbiorniku w poszukiwaniu jedzenia. No i kto tam sobie trafił fajnie, gdzie one tam stały, no to sobie łowił, a reszta łowiła takie pojedyncze ryby albo właśnie takie karasie, mniejsze, mniejszego przekroju ryby. Na pewno tamta strona zbiornika od końca, tamte sektory na pewno będą bardziej łowne i tam wyniki popadały duże. No a u nas w sektorze to wyglądało <laughs> troszkę inaczej dzisiaj.
Na żółto, kurwa, trzynaście dziewięćdziesiąt.
trzynaście dziewięćdziesiąt.
Nie, no wyprany różowy.
Dobiegliśmy do końca dzisiejszych zawodów. Z wynikiem czternastu kilo jestem bodajże trzeci w sektorze. Jak Wam się podobało, zostawcie lajka. Do zobaczenia w kolejnych filmach i dajcie znać w komentarzu, czy połowiliście już w tym roku metodą.